Wsyp do toalety czarny pieprz. Firmy sprzątające od lat stosują ten patent. Przygotuj wyższe naczynie i wsyp 2 łyżki mielonego czarnego pieprzu. To nie jest zwykła przyprawa. Jego intensywny aromat sprawia, że cała mieszanka działa znacznie mocniej. Następnie dodaj 3 łyżki octu. To on zmiękcza zabrudzenia, rozpuszcza osad, kamień z WC i sprawia, że powierzchnia szybciej odzyskuje czystość. Teraz czas na płyn do naczyń. Odmierz 3 łyżki i wlej je do naczynia. Płyn rozbija tłuste zabrudzenia i ułatwia dokładne mycie. Na koniec dolej szklankę wody i wymieszaj wszystko, aż powstanie jednolita mieszanka. Przygotuj pusty pojemnik po płynie do naczyń. Przelej miksturę do środka. Zakręć i gotowe. Teraz wlej mieszankę bezpośrednio do toalety. Najlepiej po ściankach i pod rantem. Weź szczotkę do WC i dokładnie wyszoruj całą toaletę. Efekt jest natychmiastowy. Toaleta wygląda perfekcyjnie czysto, a ty masz gotowy naturalny płyn do sprzątania toalety. Toaleta jest świeża i wygląda perfekcyjnie czysto. Jeśli zostanie ci trochę mikstury, wykorzystaj ją jako domowy odstraszacz owadów. Wylej odrobinę przy wejściu, przy listwach albo w kątach. Następnie wetrzyj ją w podłogę. Intensywny zapach tej mikstury skutecznie odstrasza mrówki, muchy i karaluchy, dzięki czemu nie tylko sprzątasz, ale też zabezpieczasz mieszkanie przed nieproszonymi gośćmi. Włóż brudne talerze do środka muszli klozetowej. Dodaj trochę płynu do naczyń, a dla efektu dodaj kolejny o innym kolorze. Zamknij klapę i spłucz jak zwykle. Czyste naczynia bez gąbki i zmywarki. To najdziwniejszy sposób na czyste talerze, jaki kiedykolwiek widziałam. Ta niebieska kulka odmieni twoją toaletę na zawsze. Nie będziesz już chciał używać tradycyjnych sposobów. Na początek przygotuj deskę oraz małą miskę. Dodaj 2 łyżki sody oczyszczonej, która doskonale usuwa brud, neutralizuje nieprzyjemne zapachy i pomaga pozbyć się osadu z kamienia. Teraz wyciśnij łyżkę pasty do zębów. Pasta nie tylko odświeża i usuwa bakterie, ale także pomaga wybielić powierzchnię i pozostawia przyjemny zapach. Całość wymieszaj w dłoniach, aż składniki dobrze się połączą i utworzą jednolitą masę. Następnie uformuj małe kulki, które będą gotowe do użycia od razu. Wrzuć jedną kulkę do spłuczki. Rozpuści się stopniowo, dzięki czemu twoja toaleta będzie czysta i świeża za każdym spłukaniem. Możesz też wrzucić kulkę bezpośrednio do muszli toaletowej. Usunie zabrudzenia i zneutralizuje nieprzyjemne zapachy. Spłucz wodę i ciesz się idealną czystością za każdym razem. To szybki, tani i skuteczny sposób na utrzymanie higieny w toalecie.
Wrzuć lód do toalety. Najlepiej jak sam zobaczysz, jak to super działa. Następnie użyj kolorowych płynów do mycia naczyń. Zacznij od polania lodu różowym płynem. Kolejna warstwa to niebieski płyn. Następnie wlej trochę zielonego detergentu. Te płyny sprawdzą się idealnie do usuwania uporczywych żółtawych plam. Następnie dodaj na lód kolejny produkt, jakim jest pianka do golenia. Użyj takiej w postaci żelu lub pianki, po czym rozpocznij kolejną rundę płynów. Użyj różowego, zielonego i niebieskiego detergentu. Taki lód pozostaw na godzinę w toalecie. Za pomocą szczotki wyczyść muszlę w normalny sposób. Następnie spłucz wodę w toalecie, po czym ponownie wyczyść toaletę szczotką. Będzie czysta jak nigdy wcześniej. Ten sposób jest bardzo szalony, ale działa. Warto spróbować, aby przekonać się samemu. Efekt zaskoczy każdego. Wrzuć to do swojej toalety. Rezultaty cię zaskoczą. Produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. To prosty i tani sposób na środek, który przyda ci się w łazience. Na początku weź Coca-Colę. Około 300 ml. Następnie przelej ją do dzbanka. Coca-Cola zawiera kwas fosforowy i węglowy, które pomagają rozpuszczać osady wapienne, rdze oraz inne zabrudzenia. Do dzbanka dodaj pastę do zębów. Wyciśnij około kilku centymetrów. Pasta do zębów nie tylko rozjaśnia powierzchnię, ale także pozostawia przyjemny zapach. Te dwa składniki starannie wymieszaj. Po czym przelej je do pojemnika, w którym zazwyczaj robisz lód. Następnie dodaj jeszcze trochę pasty do zębów. Włóż pojemnik do zamrażarki na kilka godzin. Po tym czasie wyjmij pojemnik i wyciągnij jedną kostkę z miksturą zrobioną wcześniej. Następnie intensywnym ruchem wrzuć ją do toalety. Szoruj jak zwykle i obserwuj, jak skutecznie czyści i dezynfekuje. Jeśli nigdy tak nie robiłeś, koniecznie musisz spróbować. Efekt zaskoczy cię na pewno. Od kiedy korzystam z tego triku, korzysta również z niego moja teściowa. Jak zobaczyła, jak biała jest moja toaleta, sama chciała mieć taką u siebie. Znikną zacieki w muszli i żółte zacieki na desce sedesowej. Zapomnij o drogiej chemii. Jedyne, czego potrzebujesz, to pasta do zębów. Wyciśnij ją w kilku miejscach w sedesie. Może to być dowolna pasta do zębów. Każda ma właściwości usuwające kamień, wybielające i odkażające. Dlatego doskonale zastępuje wiele produktów czyszczących. Rozprowadź pastę szczotką i wyszoruj nią całą toaletę. Pozostaw roztartą na 5 minut. Jeśli twoja deska sedesowa ma plamy lub przebarwienia, wypróbuj w międzyczasie ten trik. Nałóż trochę pasty na ścierkę do czyszczenia toalety. Złóż ją i delikatnie nawilż.
Zacznij nią czyścić klapę. Zwłaszcza miejsca, gdzie najczęściej osadza się brud i widać żółte plamy. Odczekaj 5 minut. Po tym czasie nawilżoną ścierką bez pasty przemyj toaletę. Usuniesz brud i resztki pasty. Wszystkie przebarwienia znikną. Teraz wróćmy do toalety. Po odczekaniu spłucz pastę z toalety. Ponownie natrzyj muszlę szczotką. Zmyję to jej resztę. Teraz toaleta wygląda naprawdę czysto. Dodatkowo po takim triku świeżo i przyjemnie pachnie w całej łazience. Weź kilka limonek do łazienki. Mają one wiele właściwości, o których nie wiesz. Przetnij każdą z limonek na pół. Skórka z limonek ma wiele przydatnych właściwości, które sprawdzą się w domu. Wyciśnij sok z każdej limonki. Do tego triku potrzebne będą tylko skórki z limonek. Wyciśnięty sok wykorzystaj na przykład do zrobienia lemoniady. Następnie weź blender. Wrzuć do niego wszystkie skórki z limonki. Do blendera wlej odrobinę wody. Dokładnie zakręć pokrywkę i całość zblenduj. Skórki limonki pomagają w usuwaniu zanieczyszczeń oraz mają właściwości bakteriobójcze. Skórki powinny być dokładnie rozdrobnione. Dodaj około 100 ml wody. Całość dokładnie wymieszaj. Odczekaj około minuty. Konsystencja powinna być lekko płynna. Następnie weź sitko i naczynie do przelania mieszanki. Całość dokładnie odcedź. Starannie wyciśnij jak najwięcej płynu z pozostałości skórek. Skórka z limonek zawiera naturalne olejki eteryczne, co nada także powierzchniom świeży zapach. Polej mieszanką toaletę i chwilę odczekaj. Dokładnie wyczyść szczotką każdy element. Zobaczysz, że plamy łatwo się usuwają, pozostawiając muszlę klozetową czystą i wolną od plam. Zawartość tej butelki wlej do toalety. Będzie czysta i lśniąca jak nowa. Brud zniknie. Jeśli też lubisz czystość, wszystko odpowiednio zdezynfekowane oraz pachnące, to ten sposób jest dla Ciebie. Podam Ci bardzo prosty, ale skuteczny przepis na mieszankę, którą wyczyścisz toaletę, umywalkę i płytki. Pozbędziesz się też brzydkiego zapachu z toalety. W łazience wszystko będzie lśnić i przyjemnie pachnieć. Do miski wlej 1 litr wody. Woda powinna być o temperaturze pokojowej. Wlej do niej 150 ml dowolnego płynu do mycia naczyń. Wsyp jedną łyżkę sody. Soda pochłania brzydkie zapachy, zmiękcza wodę. Jest lekko żrąca. Usuwa więc skutecznie plamy i brud. Wykazuje też właściwości bakteriobójcze. Dodaj też 3 łyżeczki rozjaśniacza fryzjerskiego. To utleniacz, ale silniejszy niż 3% woda utleniona. Skutecznie wybiela i usuwa plamy. Doskonale sprawdzi się do czyszczenia toalety i umywalki ceramicznej. Dodaj pół nakrętki płynu do płukania tkanin.
To sprawi, że łazienka będzie przyjemnie pachnieć. Przelej wszystko do dowolnej butelki. Wykorzystam butelkę po napoju i zrobię dziurkę w zakrętce. Ale możesz użyć butelki ze sprayem. Spryskaj wnętrze toalety i wyszoruj. Nie musisz używać kupnych produktów. Ta mieszanka starczy ci na długo. Umyj też umywalkę. Używaj rękawiczek ze względu na użyty rozjaśniacz. Możesz też umyć tym płynem płytki na podłodze i ścianie. Wszystko będzie czyste i lśniące.